Usiądźmy na krótką chwilę. Nie wiem, czy wyjaśnienia, bo tej dzisiejszej Ewangelii właściwie nie trzeba wyjaśniać. Pan Jezus sam najpierw opowiada przypowieść, bardzo taką plastyczną, o sianiu ziarna, które pada nie tylko na żyzną ziemię, ale też na grunt skalisty, na drogę między ciernie, a potem tę przypowieść wyjaśnia, co oznacza ten poszczególny rodzaj gleby, cierni, skały, drogi. Nas może jedynie dziwić to, że to ziarno pada nie tylko na żyzną ziemię. No przecież pewnie jakaś część z nas ma nawet doświadczenie w uprawie roli, czy przynajmniej jakiś grządek i wie, że sieje się tam, gdzie jest ziemia. No nikt przecież nie rozrzuca ziaren na drodze czy na skałach, żeby tam urosło później zboże. Ale tutaj trzeba znać trochę topografię Ziemi Świętej, tych terenów bardzo często poprzecinanych pól jakimiś skałami, ścieżkami, bo ludzie sobie przechodzą tam, gdzie jest im na skróty. Właściwie nie ma nic zdrożnego w tym, że ktoś przecina drogę idąc przez czyjeś pole. Te drogi to nie są oczywiście jakieś wyasfaltowane, wybrukowane trakty, ale jedynie ścieżki wydeptane ludzkimi stopami. Bardzo często ta żyzna ziemia jest kradziona skałą, których jest pełno, zwłaszcza na obrzeżach pustyni, chociażby judzkiej. Więc czasem na takim polu nie tylko leżą kamienie, ale gdzieś zdarza się, że wystaje kawałek skały, albo rosną gdzieś przy tej skale jakieś ciernie. Wobec tego wcale nie jest oznaką jakiegoś niechlujstwa w uprawie czy niegospodarności, jeżeli rzeczywiście przy zasiewie to ziarno czasem spadnie na ścieżkę, na skałę czy na cierń. Ale inna rzecz jest ciekawa w tej dzisiejszej Ewangelii, a właściwie budząca pewne takie nawet powiedziałbym niepokoje. Dlaczego tak jest? To jest kwestia niezrozumienia słuchaczy. W samym środku Ewangelii jest dzisiaj mowa o tym, że uczniowie, kiedy Jezus ją opowiedział tę przypowieść, oni jej nie zrozumieli. To jest postawa, która często pojawia się w Ewangelii. Kiedy Pan Jezus rozmnożył chleb, pamiętamy to wydarzenie, 5 bochenków, którymi nakarmił 5000 mężczyzn, to uczniowie też nie rozumieli, jak to się mogło stać. Tak jak teraz nie rozumieją tej przypowieści. Tak samo nie będą rozumieli, kiedy Pan Jezus im będzie mówił, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, że musi umrzeć, że trzeciego dnia zmartwychwstanie. Tego też Ewangelia mówi wyraźnie, jego uczniowie, jego słuchacze nie rozumieją. Dopiero po zmartwychwstaniu, przed samym wniebowstąpieniem, to już jest na końcu Ewangelii Świętego Łukasza, Jezus, kiedy im będzie to wszystko tłumaczył, to oni dopiero wtedy pojmą, zrozumieją, o co chodziło z tą męką, z tą śmiercią i z tym zmartwychwstaniem. Dlaczego to wszystko było i jak to było możliwe.
Nie rozumieją przypowieści, a Jezus trochę jakby na złość, na przekór te przypowieści mówi. Dlaczego nie powie im wprost? Dlaczego nie mógł Pan Jezus od razu powiedzieć, no wiecie, to słowo czasami w was wyparuje, przygaśnie, czasami Słowo Boże w was inne rzeczy zagłuszą. No to tak jak w naszym życiu. Też usłyszeliśmy Słowo Boże, za chwilkę przyjdziemy do domu, powłączamy te wszystkie telewizje, internety i tam padnie tyle słów, o wiele więcej niż tego Bożego Słowa tutaj, to zagłuszy w nas to Boże Słowo. Nie mógł im Pan Jezus tak od razu powiedzieć prosto, jasno, wytłumaczyć, tylko musiał te przypowieści. Tak musiał, bo to jest język Boga. Pan Bóg do nas mówi w przypowieściach. Popatrzcie to, że dzisiaj słońce wzeszło rano, że w ciągu dnia padał śnieg, że pewnie w nocy trochę temperatura jeszcze spadnie, ale że dzień jest coraz dłuższy, że pewnie jeszcze parę tygodni przyjdzie powolutku przedwiośnie, a potem wiosna. To są wszystko przypowieści, którymi Pan Bóg nam się objawia. Pan Bóg nigdy do nas wprost nie mówi. Pan Bóg nigdy nam się wprost nie pokazał i nie pokaże, tylko przez przypowieści. Na przykład przez piękny świat, który nas otacza, w którym nas umieścił. Przez nas samych. My sami jesteśmy przypowieścią Boga. <clears throat> My sami jesteśmy tymi, którzy obrazują, pokazują, ukazują Jego miłość do nas i do całego stworzenia. Te przypowieści to my też czasami tak mówimy, też używamy przypowieści. No, mamy takie przysłowia, na przykład, nie wiem, powiedzmy, nie od razu Kraków zbudowano, czy tam Rzym, mówią Włosi. To przecież wiadomo, o co chodzi, że to jest tylko przypowieść, że na pewne rzeczy trzeba poczekać, że pewnymi procesami do czegoś dochodzimy. Albo jest takie powiedzenie, jeśli wlazłeś między wrony, musisz krakać tak jak one. No przecież nikt z nas nie stanie między wronami, nie będzie krakał, bo wiemy, że to jest przypowieść. Ona oznacza, że trzeba się zachowywać porównywalnie z innymi, że jak wszyscy zachowują się jakoś przyzwoicie, nie plują, nie śmiecą na ulicy, to ja też tak się muszę zachowywać, chociażby dlatego, żeby innych naśladować. Zachować obyczajność. Jak wszyscy jeżdżą prawą stroną ulicy, to ja też tak muszę, bo inaczej źle się to dla mnie skończy. Ale mówi się, jeśli wlazłeś między wrony, musisz krakać tak jak one. To są przypowieści. Takim językiem Pan Jezus do nas mówi do swoich uczniów, takim językiem do nas mówi Pan Bóg. Cała sztuka to to, żeby te przypowieści zrozumieć, żeby z piękna i wielkości stworzeń poznać ich Stwórcę, żeby nawet z cudu naszego życia, tego naszego oddechu, bicia serca, tego wszystkiego, co możemy robić w życiu, przeżywać, żeby poznać, że Pan Bóg w nas działa, w nas żyje, a my jesteśmy Jego obrazem i Jego podobieństwem. I to jest sztuka zrozumienia, o którą dzisiaj, jak ci uczniowie z Ewangelii, przychodzimy prosić Pana Jezusa, aby nam objaśnił to wszystko, co nieraz jest zakryte przed naszymi oczami, abyśmy lepiej rozumiejąc Boga, mogli pełniej do Niego przylgnąć i mocniej Go pokochać. Amen.